Już mam być w jakimś skupisku dużo, w miejscu, gdzie jest dużo ludzi, to lubię być z ludźmi, przy których się dobrze czuję, swobodnie i nie muszę gdzieś tam się spinać, co powiem, a jestem też dość specyficzny, jak pewnie każdy z Was widzi, że nie lubię się szczypać, gryźć w język i tak dalej, więc też lubię ludzi, którzy mają jakiś tam dystans do siebie, przy których można wiele powiedzieć, bo nie lubię się szczypać, myśleć cały czas, czy powiedziałem coś odpowiednio, czy nieodpowiednio. Lubię ludzi takich jak ja, <laughs> wariatów trochę, którzy po prostu wszystko przyjmują na klatę i się nie puszą o byle co. Także tyle w temacie. Film raczej nie o hodowli, a bardziej o Morelu i co lubi, czego nie lubi i o moim podejściu do życia społecznego. Tak jak mówię, no teraz długo, długo filmu nie będzie, pewnie przez kilka ładnych tygodni, bo mnie nie będzie. Natomiast, tak jak mówię, jeśli jakieś tam pytania czy coś, to się można z żoną kontaktować. Wiadomo, że za dużo o gołębiach nie powie, ale jeśli chodzi o te płatności, wysyłki i tak dalej, jakieś rodowody, to jak najbardziej tam udzieli odpowiedzi, pomoże i zorganizuje i ogarnie. No natomiast no na pewno gołębi gdzieś tam nie poleci, nie wyszuka, nie znajdzie, nie powie co po czym i tak dalej. Bardziej żona się zajmuje papierologią, chociaż nie powiem, bo jak mnie nie ma, no to wiadomo, tu gołębiami się opiekuje wszystkim. Natomiast no, robi to, bo musi, a nie dlatego, że lubi, więc no, hodowczynią nie jest, w związku z czym trzeba będzie gdzieś tam z jakimiś tam pytaniami dodatkowymi czy coś, to poczekać na mnie. Ewentualnie, tak jak mówię, WhatsApp, Messenger, mail. Będę się starał na bieżąco w miarę odpowiadać, aczkolwiek z poślizgiem czasowym, wiadomo na pewno, bo jak u Was będzie dzień, u mnie będzie noc, więc nie będzie mi łatwo na bieżąco odpisywać, ale jakoś tam sobie damy radę. Też chłopaki na pewno, jeśli chodzi o wygląd gołębi, czy stan upierzenia, czy cokolwiek, to chłopaki z Super Gołębia, czy Radek Pająk z Gołębia w sieci na pewno tych informacji udzielą, także obserwujcie te portale, gołębie będą, kupujcie, zapraszam serdecznie, ptaki polecam, bo jak widzicie po ostatnich reportażach, czy na Gołębiu w sieci, czy na innych portalach też słyszę, że dużo jest ostatnio hodowli, w których nasze gołębie się fajnie sprawdzają, fajnie pokazują, są hodowcy zadowoleni, więc myślę, że lepszej reklamy po prostu być nie może. Także tyle w temacie o wszystkim i o niczym. Do usłyszenia, dobry lot.